Dzisiaj mamy ten. Mam sobie w Steal a Brainrot i mamy na konkurs sobie będziemy tutaj łowić cały czas. Nie, moja baza jest pełna. Okej. Wędka i może. Co tu robią takie brainroty? Ich nie potrzebuję. Mamy dzisiaj na rozdanie 4 Los Tralaleritos. Ja ich nie potrzebuję. Możemy zrobić konkurs. Piszcie niki w komentarzach, jeśli chcecie takiego wygrać. Trumatera Trumacina, to ja mogę sobie z linii kupić, nie? Zaraz nie wytrzymam. Albo na takiego Exin Trollalero, Zombie Tralala. To wszystko, co sobie dzisiaj wyfarmię, to będzie dzisiaj na konkurs. Musimy sobie połowić trochę. Nie wiem, kiedy ostatnio łowiłem. Chyba... Jezus, jak ja łowiłem, nie wiem. Niedawno, ostatnio. Gold? Nie wiem, czy mam gold. Chyba mam. No i tak nie potrzebowałem. Dobra. Błagam coś, jakiegoś sekreta. No. XD. Nie wiem. Jeśli ktoś chce takiego Los Arcalelitos, to niech. No, wszystko co będzie, nie wiem. Ile ja mam. Wszystkie sekrety, które będę miał, no to dzisiaj rozdam mi. I w naszym odcinku to jest oczywiście zdobyć Evil Dona albo Kapitana Mobi, albo co tam Los coś. Los Primos czy Los Bros, nie wiem. Sobie łowimy. Tralalita. Dobra, tutaj kolejny. Kolejna tralalita. No. No. Jeszcze mamy 20 sekund tego eventu. Nie wiem, jak mam wam to pokazać. Spin! Spin! Błagam, spin! Mamy... No, wam nie powiem, a ja. Mamy 350k. No. No to ja sobie tutaj ogarnę sobie bazę i u was to wymienię Kilka sekund, a u mnie minie tyle tutaj piszę. 44 minutes. Czyli nie, no, wiecie, o co chodzi. No, to widzimy się na kolejnym evencie. Nie uwierzycie mi. Ja sobie. Kurczę. Tam idzie Pipi Kiwi Rainbow. Gdzie on jest? Nic nie widzę. Pipi Kiwi Rainbow. Jest, gdzie? Tu. Pipi Kiwi. Pipi Kiwi Rainbow. Nie. Mówiłem. Idzie na linii. Idzie. Mówiłem. Tylko ostatnie 5 sekund. Dobra, będziemy sobie łowić. Dobra, idziemy do Fishermana od razu. Nie, nie będę dołączał, bo mnie oskamujesz. Jezu, taki stres. Błagam, coś dobrego. <laughs> Ja tu klikera nie mam. Kurczę. Dobra, dobry. Chowamy. Dobra, idź. Dobra, jest. Słabe. Będziemy sobie łowić, łowić. Czy ja powiedziałem na... O, ja powiedziałam na początku bobić? Czy ja... Jak ja powiedziałem na początku? Tu metrelo, tu metina. Boneka, ambalabu. No błagam, coś dobrego. O, chyba teraz będzie coś dobrego. Belula, beluga. Ja nie mam w indeksie gold. Nie mam. Się okaże. I miałem. Albo? Nie miałem. Sobie, jak mówiłem, ustawiłem sobie bazę. Tutaj będzie do rozdania przez tydzień. Jeśli chcecie wygrać, napiszcie nick w komentarzu. Ja będę dalej sobie łowić. Dobra, robimy dalej. 22 minutes. Oho, ktoś dołączył. Do mnie nie wolno dołączyć, bo wiecie. Ma coś dobrego? Nie ma. A ja mam dalej autoklikera. No weź. Dobra. Bye.
On chciał mnie. Chyba ten. Mnie chyba zaprosił. Dobra, łowimy. Łowimy, łowimy. Trumecina nóż. Teraz będzie Brainrot Good. Na stówę, wiedziałem. Jeśli będzie od 10, to będzie jak coś taki, no takie wieście, takie słabe. A jak będzie 20, to będzie Brainrot Good, jak będzie 30, to będzie Secret, a no weź. Dobra, nieważne. No i tak, no widzicie, jak ja teraz nie wyłowię ani jednego tego Secreta, to ja nie wiem. Zombie tralala, rainbow, chciałam powiedzieć. Diamond? Kurczę. Blueberrini. Octopusini. Olirvidi, kuputu. To będzie Brainrot pewnie. Jak nie, to... Ja mam jakiegoś farta, to Diamonda. Diamond. No, Jezu, mi się tak nogi trzęsą, ja muszę tu nogami nagrywać. Jezu. Coś jakbym miał cztery ręce, dwoma nagrywał i moja baza jest pełna. I resztą bym grał. Tutaj mamy jeszcze na pewno. Jeśli to widać. Jezu, mi... Jezu. No mi się tak nogi trzęsą, ja zaraz nie wytrzymam. Ja zaraz pęknę. No i kolejny do... Ja mam nadzieję, że... Jezu, ja nie wytrzymam zaraz. Się tak nogi trzęsą, że... Ja nic nie robię. Nic nie robię, tutaj mam ręce. Mam nadzieję, że to widać, jak mi się... Że... Czekajcie. A tutaj będzie na dole takie. I tak, co z tego, że mi to przeszkadza? Kurwa mać, nie widać tego, ale trochę widać na dole. No, już nie będę mówił nic o tych nogach, dobra? <clears throat> Zaraz skualanana. Zaraz pójdziemy na publikę, będziemy kraść. Nie.
Las Tralaleritas. O co chodzi, czekajcie. No, lecimy dalej. To jakby to tak oskamować? I da się? Czekajcie. I co? Krabo limoneta z 50. Jakbym zrobił do miliona i by tak to działało, to miał Strawberry Elephant albo Meula. Tripi tropi tropa tripa. Ra, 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 ra. No. Orcolero, orcolala. Jeszcze 7 minut. Coś tam było widać, mam nadzieję. Dobra. Lecimy, lecimy. Dobra. Tralalelo, tralala. Laka kiki tu patamo, koko fanto kupa. Trumetrello. No co? Dominik, a może zamknąć swoją... Może sam... Nie właśnie.
Tripi, tropi, tripi, tropa. Usunąć tego składana na banana.
La, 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 li, la. Idzie profesjonalny, tak powiedział mój kolega, ale nie da, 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 ja i tak dalej. Dobra, teraz na serio. Łupimy dalej. Łupimy, łupimy. <clears throat> Krabo. Limonetta. Krabo limonetta. Krabo limonetta. 4 minutes, 4 minuty. Orkalita, orkala. Nie, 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 nie. A nie, zapomniałem, że to nie działa, nie działa. Łapimy, łapimy i... Zombie tralala.
Idź. Au, co mnie klepiesz po głowie, no? No przestań mnie po głowie klepać, noż. Jeśli jeszcze raz mnie klepniesz po głowie, to nie wytrzymam z tobą i nie wiem coś. Pół metra do Spadnę. Spadnę. Au, no nie bij mnie!
Spaghetti toalety jeszcze cały
Ta, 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 ta. Coś nie leci na mnie, muszę patrzeć. To sprzedajemy. Tak, łowimy. Łowimy w bazie. Ciekawe, czy złowię na podłodze. Ciekawe. No pewnie nic. Zombie tralala. To sobie przestawimy. No i będę miał co rozdawać przez ten tydzień, 2 tygodnie. Nie wiem. Będę codziennie rozdawał brainroty i będę. A jeśli kogoś oskamuję, to to nie ja. Nie, ja nie jestem taki, że skamuję czy coś. Exin tralalelu. Exin tralalelu. Tralalelu. I co będzie, i co będzie, i co będzie? Orgalero, orgala. Idzie. Zaraz będzie. Kapitano Mobi. Błagam, błagam, no i nie będzie. Tak jak myślałem. Wcale nie myślałem, że zaraz będzie Kapitano Mobi. He. He, he. He, he. Bananita, dolfinita, gdzie jest bananita? Trzy goldy począt. Nie, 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 nie. Wampira cappuccina, wampira cappuccina. A tutaj ja mam takie dwa. Trik, trak, barabum. Chyba to sprzedałem. Dobra, lecimy. Bananita, dolfinita. Bananita, dolfinita. Bananita, dolfin, tripi, tropi, purpa, loli. Loli, kapi. Lobi. Kapitano, kapitano, nie. Dajcie jakiegoś, nie wiem, Ewidona, Kaledona, Los Piaci, Los Bros, coś.
40, 39, 38.
No weź nie odliczę, no. Jeszcze 30 sekund. Błagam.
Błagam, muszę.
Długo po
Chociaż jedną jeszcze. Nie. Nie, na, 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 na. Na, na.
I szybko.
Szybciej, błagam was.
10, 9, 8, 7, 6, 5.
Błagam. Udało się. Your base is full. Widzimy się zaraz. Dobra, lecimy z tym. Lecimy z koksem. Tutaj jedna sekunda, dobra. Kręcimy sobie radioactive. Niestety nic fajnego. Mogę już wam powiedzieć. Autoclicker jest, autoclicker jest. No i nie właśnie. Dalej. Kieszeni. Dobra. To co jest? Tuż. No. Lecimy. Lecimy, lecimy, mamy. Co to? A, dobra, będę robił. Niech będzie jakiś, jak będę miał dużo. Wiesz.
Kokofanto, elefanto.
Bombardilo, dobra. A, jeszcze ja nie mogę. W kieszeni piątka wsuwa. Nie, nie mogę tego śpiewać, bo to prawa autorskie. A ja sobie tutaj trochę poczekam. No bene, pecany, tam widzicie? Tam.
Ale przecież ten,
Radioactive był.
możesz przecież do indeksu.
A, 50 się udało. W kieszeni tupa dupa.
Patapi. Dołączyć do twojego serwera.
A. Tripi, tropi, trupa, tripa.
Ja teraz będę po niemiecku gadać.
Weź.
Was?
<coughs> Halt den Mund.
Was soll ich machen? Deine Base ist full.
A w kieszeni piątka wstuwa.
Du hast prawa autorska.
Prawa autorska, no. No, mam. Gdzie?
Lecimy z piękną stówą.
Tylko rozmycę, bo ja nie za bardzo. Ja nie za bardzo.
Co nie za bardzo?
W kieszeni.
Beluga, beluga.
Belula. Gdzie Belula, beluga?
Za tobą.
A. Radio Action.
Radio
Gdzie ile z niego dostałem? Activity Book. One. One.
Już nie.
Kit.
O, 15, 17, 18, 19, 20 i kaka.
Co? 26. I dostałem trumetrelo, trumecina.
Jana Pekmazina, balerina cappuccino.
Dobra, brat. Jezu, u mnie 40, 50. I zombie tra la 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 la. Team cheese, team cheese. Avocadini, antelopini, tra, to coś tam. Brr brr patapim, wojanka topi. Team cheese, trik trak parobo, trapi trapi, tata. Brr brr patapim. Krabo limoneta, krabo limoneta. A, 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 a. Orcalero, orcala.
Jak to hipopotamo.
Potamo, koko. Myślałam, że ktoś jeszcze będzie. No i teraz już robię, nie, jakieś 30. Tropi, tropi. Ale ja chcę. Aha, your base is full. Mam pełną bazę. Ale.
Ja gdzie to będzie Czuli Cina na dole.
No, co ty robisz, no?
Prawa autorskie. Z muzyką.
Albo wyjdzie z pokoju, albo.
Ale są prawa autorskie.
No ja tego nie.
Prawa narko... Nie można.
Za... Jezu. Mój brat jest dziwny. To tak na serio. No i się zaczyna, no. No i się zaczyna. No, no weź no, Leo! No, wyszedł. Chyba.
A będę sobie tutaj łowić, łowić, łowić. A do mene, a pa, a to, co, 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 ta, to, co, ta, tu, ta, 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 tu. Piątka w stół. Damenek.
Co?
Byłam, ty, ta, ta, to, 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 to.
Nie wiem, bo to ja jeszcze robię.
Ej, gdzie mi to? Okej.
Masz jeszcze na samym dole ten
Okej. Brainrot Goda? Tak, wiem.
Traboli Moneta.
Nie mam.
Kraj bez meduzy jeszcze jest rare. Musisz usunąć go.
Okej. Okay. Grajbus Meduzy jest rare. Ja, o, szma.
Co? A tu tak poszło. Pa. Dobra.
Dobra. Tamara.
No ale pudełko możesz sobie zostawić.
Jak? Nie, weź, do domu weź. Au. A no.
A tak mogłeś to przecież też zrobić. Zapomniałem.
Kieszeni piąta stówa. Ile będziemy jeszcze łowić?
Dzięki za płytę.
Ej, oddawaj płytę!
No patrz, idę pod płytą.
Dobra, nara.
No nara, idę z płytą. Pudełkiem.
Ej, zostaw pudło! Ja? Ale o jakie pudło ci chodzi?
O, płyterskie.
Co?
To.
Ej, to dawaj to! Dawaj. Tylko. Dobra, dasz mi.
Nie.
Ale to jest moje!
Ale ja to nie biorę.
Ale mówisz, że bierzesz.
Ale to ja tylko robię spas.
<laughs> A czemu to było piątka, a nie szóstka?
Piękne stół.
A nie 7. Ile będę jeszcze robił. No to tak, czekaj. Da, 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 da. Będę tak sobie usuwał, łowił. Jeśli coś wypadnie, to wam powiem. Pod koniec zrobię podsumowanie, w sumie to nie wiem. A będzie na pewno dużo tych do rozdania. No. No i wiecie. Ty, co jest? Śniegowy event. Co tu chodzi?
Ale nieważne, ale tamten event się już kończył, jak widzicie. Już wam pokażę, czekajcie. Dobra, wszystko, co udało mi się zdobyć, to już miałem. Mamy takie coś, że no, lepiej wydania, nie lepiej tutaj 2.4 i tutaj daję, tutaj taki mamy, zrobię po prostu takie coś. To by było na wszystko w tym odcinku i nic się nie udało zdobyć. Ale i tak serio, zostaw suba i lajka. No ja. No, nic nie udało się fajnego zdobyć. Ja was żegnam. Narka. Zostaw suba i lajka.